Cześć kochani, z tej strony Ksenia z Pracowni przy Leśnej. Zapraszam Was dzisiaj na tworzenie Exploding Boxa. Będzie to box z okazji trzydziestej rocznicy ślubu. Do ozdobienia pudełka wybrałam przecudne papiery z kolekcji Celebration. Prócz papierów przygotowałam mnóstwo pięknych dodatków. Mam tutaj tort trzy D, gniecione wstążeczki, piękne grafiki zarówno kwiatów, jak i pereł. Mam też koronki, perełki, sizal, ręcznie wykonane z papieru kwiaty. Przygotowałam też śliczne serwetki oraz papier ozdobny. Oba te elementy podkleiłam przy okazji pianką dystansową. Mam też mnóstwo listków z papieru wizytówkowego. Przygotowałam też taką specjalną koronkę do darcia oraz różnego rodzaju tasiemki. No to zaczynamy. Na początek dotnę papier tak, aby pasował do bazy mojego boksa. Teraz zagnę bardzo dokładnie wszystkie linie bigowania, które mam na bazie mojego pudełka. Całe pudełko okleję teraz wcześniej dociętymi papierami. Sklejam wieczko mojego pudełka i również je oklejam. Do oklejenia wieczka przygotowałam dodatkowe elementy, które przyklejam na piance dystansowej. Teraz czas ozdobić moje pudełko przepięknymi elementami. Na środku oraz ściankach pudełka montuję piękne serwetki, które dodatkowo ozdobię kolorowym papierem. W centralnej części pudełka umieszczę tort trzy D, który wcześniej delikatnie pomalowałam przy pomocy farb akrylowych. Na ściankach znajdą się różnego rodzaju dekoracje. Przygotowałam różne grafiki. Mam tutaj zarówno grafiki kwiatowe, jak i grafiki z cudownymi perłami, które na taką okazję sprawdzą się idealnie. Grafikę z takim pucharem wypełnionym perłami wydrukowałam trzy razy. Pierwszy pucharek zostawiam nienaruszony. Z kolejnego odcinam całą górę.
Natomiast z trzeciej grafiki obcinam tylko perły. Poszczególne elementy podkleję na piankę dystansową. Przy tym elemencie podklejam piankę tylko w miejscach dolnych, na górze podklejam ją tylko po bokach. Chcę tutaj uzyskać efekt kieszonki, w której będzie umieszczony wyjątkowy drobiazg. Sklejam teraz ze sobą poszczególne warstwy grafik, tworząc bardzo nietuzinkowe miejsce na pierścionek. Myślę, że pomysł jest bardzo ciekawy. Po wyjęciu pierścionka zostanie śliczna grafika, która dalej będzie zdobić tą wspaniałą pamiątkę. Grafikę dodatkowo ozdobię taką ciekawą koronką do rwania oraz innymi elementami, jak kwiatami z papieru, listkami czy grafikami pereł. Na kolejnej ściance umieszczę taką grafikę młodej pary. Grafikę tą wykonałam z oryginalnej figurki, która była umieszczona trzydzieści lat wcześniej na torcie Państwa Młodych. Zrobiłam tej figurce zdjęcie, a następnie przeniosłam ją do programu graficznego. Dzięki temu pudełko stanie się jeszcze bardziej wyjątkowe. Tą ściankę również ozdobię różnymi dodatkami. To pudełko ma być wyjątkową pamiątką trzydziestej rocznicy ślubu. Są to perłowe gody, a więc ilość pereł, których użyłam w tym projekcie, nie powinna nikogo dziwić. Perły wykorzystałam zarówno w kwiatach, jak i w kompozycjach, które przeplatają się w całym projekcie. Ścianki ozdobione, czas zabrać się za środek. Na środku montuję tort trzy D, który wcześniej pomalowałam przy pomocy farb akrylowych. Ozdobię go tymi samymi kwiatami, których użyłam na ściankach. Dodam tutaj również inne dodatki, których używałam do wcześniejszych dekoracji.
Środek pudełka jest gotowy. W późniejszym etapie dokleję jeszcze życzenia. Teraz czas na wieczko. Wieczko ozdobię przy pomocy serwetki oraz różnego rodzaju tasiemek i koronek. Z tasiemek i koronek stworzę piękne kokardy, które dodadzą wyjątkowej zwiewności i lekkości. Użyję również przygotowanych wcześniej grafik, kwiatów i innych dodatków. Zostawię Was teraz na kilka chwil z muzyką i wrócę do Was za chwilkę. Mój projekt jest prawie gotowy. Nie może zabraknąć chlapań. Wykonam je z pomocą metalicznych farbek akwarelowych. Dzięki temu, że farby są metaliczne, dodam blasku i takiego wyjątkowego, odświętnego charakteru całej pracy. Mam nadzieję, że ten projekt przypadnie Wam do gustu, że się zainspirujecie, że wykorzystacie pomysł do ozdobienia swoich pudełek. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do sklepu Karoliny, gdzie znajdziecie te wszystkie przecudne grafiki, jak i papiery. Linki do papierów, jak i grafik znajdziecie w opisie tego filmu. Zapraszam Was również do swoich miejsc w sieci, zarówno na Facebooka, na Instagram, jak i kanał YouTube. We wszystkich tych miejscach znajdziecie mnie jako Pracownia przy Leśnej. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam już niebawem na kolejne inspiracje. Trzymajcie się ciepło. Pa!